Cześć, witajcie! Z tej strony MLGKuba11 w kolejnym odcinku z Pizza Tower. I klasycznie mam rangę P na ruinach. Ale również nie zrobiłem tego, co powinienem zrobić, czyli inaczej przejść ten poziom. Wolałem to zrobić na odcinku i przy okazji pokażę wam, jak się robi rangę P. A przynajmniej spróbuję. Chciałem zrobić parowanie, ale jak widać tu nie wyszło mi. W ogóle parowanie w tym poziomie jest tak łatwe i tak też, jakby to powiedzieć, no proste czasami. Niestety nie zawsze, ale no. O, na przykład tutaj. Dobra, czyli jednak rangi P nie zdobędę, ale pamiętam, że wcześniej było tak, że udało mi się nawet ją zdobyć. Jak widać, trzeba mieć szczęście do tego. Przynajmniej poza nagrywaniem tak to zrobię. Prawie było ten najgorsze, czyli żebym stracił jedno osiągnięcie. Jedno z łatwiejszych osiągnięć do zdobycia, jeżeli muszę powiedzieć. Znaczy łatwiejszych, jeżeli ominiecie jeden sekret. Bra. Nie wiem, jak ten ruch robić, szczerze. Ja go randomowo robię. No i tutaj zrobiłem akurat rzecz prawidłową, nie jak w poprzednim odcinku. Wow. To było akurat niezłe. Szczerze, <laughs> naprawdę to było niezłe. Matka Kyla jest suką. Szczerze, gdyby nie ten początek, to może bym miał to... No chodź. No cóż. Ja serio słyszę, jakby ktoś tam mówił spierdalaj. Nie wiem czemu.
Uwierzcie mi, wolę tak robić, żeby nie spaść do tej lawy. Jakby... To jest rzecz, którą nie musimy robić w tym poziomie. Wchodzić do lawy. Wróć, wróć, wróć. Chcę zdobyć tą jednak nagrodę. Nice. Raczej zdobędę rangę S chyba. Bo tym razem będę się śpieszyć przy ucieczce. Bo uwierzcie mi, mi się udało nawet dostać się na tym. Miałem rangę P dosłownie, ale pomyślałem, żeby nie przechodzić tego poziomu. Tylko dlatego, żeby go skończyć na odcinku. I teraz trzeba zrobić coś trudnego. Okej. Wolałem jednak to... No, chciałem być ostrożny. Wow. W sensie... Jeżeli na serio chcecie robić achievement związany z niedotknięciem tych nożów do pizzy albo lawy, bądźcie ostrożni. Bo to jest serio trudne. A właśnie, zwłaszcza tutaj.
Chyba tutaj jednak tego nie uda mi się zrobić. Plusem jest to, że nie dostałem od tego, od noża do pizzy, bo to nie było od noża. Mam nadzieję, że to gra nie zaliczyła jako nóż. No chyba, że dotknięcie. Po prostu nawet jak będąc nieśmiertelnym, a raczej na obrażenia, po prostu nie reagując, można dostać. Dobra. Okej, jednego achievementu nie dostanę, bo z jakiegoś powodu, mimo tego, że skoczyłem, to gra mi tego nie uznała. Co jest dziwne, bo udało mi się to zrobić wtedy. Dobra. No może nie będę mieć rangi S. No, mówiłem, jednak nie dostałem za lawę, ale i tak to lepsze niż nic. Będę to przejść na pewno na odcinku, znaczy bardziej po odcinku. I to w 7 minut. Tylko 4 damage'a. No to czas na coś, co wiele osób na Discordzie Pizza Tower mi ostrzegało. A czy nie po prostu ludzie nie lubili tego bossa. Uuu. O nie. A. O ty chuju. Co? Jak ja mam go niby pokonać? Co? Ale serio nie wiem, co tu zrobić. The fuck? A, aha! Przecież ja to już robiłem wcześniej, czemu?
Chwila, moment. Wolę to zestować jednak, bo na początku coś mi nie działało. No teraz działa, a wcześniej mi nie działało. Czy ty myślisz, że serio mnie pokonasz, typie? Jakie masz, kurwa... Jakie ty masz w ogóle standardy, Pepper? Nie, chwila, a dobra, tutaj mogłem cię zabić. Dobra, jakie ty masz standardy, Pepperman? W wersji pierwszej byłeś lepszym bossem. O nie. A, aha. O nie, dobra. Dobra, to już wiem, czemu ten boss jest taki trudny niby. Ale wiem jak go pokonać. Mam pomysł. It's time to kick ass and chew bubblegum. Dobra, po prostu jego drugim ruchem jest to, że on może się teraz obracać. Świetnie. To jest naprawdę bardzo trudny boss. W sensie, trudny ruch, chciałem powiedzieć. A, aha. Dobra. Aha, okej, on się zatrzymuje w trakcie. Co? O ty gówniarzu. Czyli to tak? Dobra, ty... <laughs> Po tym jak nauczyłem się jego ruchów, wiem jak go pokonać chyba. O, więc... Mhm. Znaczy... No... Dobra. O, nie patrzyłem.
Wracaj tu z... That's what I'm talking about. Trzeba było się tylko lekko nauczyć jego ruchów. Co prawda rangi raczej A zdobędę, że rangę A. Tak. Znaczy ja się tego spodziewałem. Ale to nie oznacza, że ja tego tak naprawdę nie będę próbować powtórzyć. I gdzie mamy ten klucz zabrać, pytacie się? No, tutaj. To mi bardzo przypomina rzecz z Dema 2. Uuu. A to kolejna rzecz. Jezus Maria, przestańcie się nawalać. U. He got drip. Nie mam jeszcze tyle kasy. A jakby ktoś się pytał, dlaczego tu jest w ogóle ten? Dlaczego tu jest w ogóle, że są rzeczy ucieczkowe? Dowiecie się tego później. I mamy kolejne osiągnięcia. I kolejny tło z pinballa, teraz zauważyłem. Znaczy zauważyłem już dawno w trakcie zdobywania rangi P i S. Ale no. I tak, dostałem 32 obrażenia. W sumie to? A co mi tam, zagram jeszcze raz. Bo skoro tak odcinek krótki ma być, to nie będę robić tego takiego krótkim. Niech będzie tyle, co było zawsze. It's time to kick ass and chew bubblegum. Wait, a to było akurat oszustwo! Chwila, jeszcze raz to zróbmy. Tylko dlatego, by móc zrobić, okej, czyli jeżeli Pepperman chce mnie zaatakować w tym swoim ground poundem, to muszę się od niego odsunąć, żeby na mnie nie skoczył zbyt szybko. Dobrze.
Czy to jest trudne do go... To jest trudne akurat do zaatakowania go. Przepraszam, ja chciałem to zdobyć na ten, idealnie. Nie. Ja chcę go skończyć na 100% na filmie, żeby pokazać, jak zdobyć rangę P na bossie. Okej, jednak nie chce mi się. W sensie, nie jakby... Bo to jest trudne zrobić to wszystko idealnie, zwłaszcza na nagrywaniu. Cóż, to by było na tyle. Mówił do was MLGKuba11. Żegnam.
Just poke my eye.